Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj, można powiedzieć długo e, wyczekiwany przez niektóre osoby mój prywatny ranking e, wzmacniaczy stereo z podziałem na różne budżety. E, ranking ten obejmuje dziesięć modeli wzmacniaczy, moim zdaniem dość ciekawych, w cenach tak od tysiąca do dziesięciu tysięcy złotych, aby w każdym budżecie ktoś znalazł e, chociaż jeden model dla siebie. Jeśli taki format e, propozycji się przyjmie, to w przyszłości mogę przygotować coś podobnego o końcówkach mocy oraz odtwarzaczach C D. I lecimy sobie z pierwszym wzmacniaczem. Jeszcze tylko omówię e, poszczególne podpunkty. Każdy wzmacniacz został skategoryzowany w pięciu punktach e, pod kątem jego problemów, kosztów renowacji, łatwości serwisu, dostępności części i średniej wartości rynkowej. E, Jeśli chodzi o podpunkt łatwość serwisu, to chodzi tutaj między innymi o, o to, e, jak wygląda demontaż poszczególnych elementów w takim wzmacniaczu, rozebranie go na części, dostęp do poszczególnych e, bloków, dostępność części, chodzi o części oczywiście oryginalne, jak i e, zamienniki. Koszt renowacji to bazując na, e, na moim przykładzie, ile średnio taka renowacja kosztuje. No i problemy to najczęstsze problemy, jakie dany model po prostu trapią. Tak więc zaczynamy z pierwszym modelem. Jest to Sony T A F sześćset siedemdziesiąt S. Wzmacniacz, który prywatnie użytkowałem kilka e, ładnych lat. Można powiedzieć, że e, wiadomo, no, jest to taka niższa półka, ale naprawdę na długi czas można z takim wzmacniaczem e, zostać. Typowe problemy to elementy stykowe, czyli potencjometry, przełączniki. To wynika oczywiście z racji e, wieku. No i jak każdy Sony cierpi na całą masę zimnych lutów. Koszt renowacji w zależności od e, stanu urządzenia między siedemset a tysiąc złotych. Bardzo prosty w serwisie, e, konstrukcja modułowa, wszystko da się wypiąć. E, każdy pojedynczy element na płytce da się zdemontować. Dostępność części jest dosyć dobra. E, mamy bardzo Duży dostęp do e, zamienników, półprzewodników czy kondensatorów. Oryginalne części również dosyć łatwo do niego zdobyć. I aktualnie średnia rynkowa wartość tego modelu to między osiemset a tysiąc dwieście złotych. O brzmieniu za bardzo się nie będę wypowiadał, każdy słyszy inaczej, każdy dźwięk odbiera inaczej, tak więc potraktujcie to jako moją rekomendację, ale opisów dźwięku nie będzie. Ale skoro jest na tej liście, to znaczy, że według mnie gra bardzo dobrze jak na swój budżet, bo oczywiście sprzętów w takim budżecie można wymienić co najmniej pięćdziesiąt. Kolejny wzmacniacz. Audiolab osiem tysięcy A. Typowe problemy. Jak w każdym starym sprzęcie, elementy stykowe i kondensatory. Dodatkowo pękające gniazda R C A w starszych wersjach. Problem z termiką, dość mały radiator, który musi odprowadzić sporo ciepła. Sporo naprawianych egzemplarzy na rynku, bo jeśli nie zapewnimy odpowiedniej wentylacji dla tego modelu, no to często kończy się przebiciem tranzystorów końcowych. Koszt renowacji sprawnego urządzenia między siedemset a tysiąc dwieście złotych. Bardzo łatwy w serwisie. Dostępność części podobnie jak w Sonym dosyć dobra. Mamy te same modele tranzystorów końcowych między innymi, a cała drobnica typu e, tranzystory M P S A i B C również bardzo łatwo dostępne. I średnia rynkowa wartość między tysiąc dwieście a dwa tysiące złotych. I kolejny model klasy, model C A P osiemdziesiąt. Jest to dosyć e, mała i podstawowa integra tego producenta. Jedyny, jedyny problem mm, tego modelu to impulsator e, regulacji głośności. Koszt renowacji między dwieście a sześćset złotych. W zależności czy oprócz impulsatora robimy jeszcze przegląd elektroniki bądź, e, bądź przegląd e, innych podzespołów. Bardzo łatwy w serwisie, bardzo dobra dostępność części. Mamy dostępne oryginalne tranzystory końcowe, dostępną oryginalną całą drobnicę. Jedyny problem może być w znalezieniu e, oryginalnych driverów, ponieważ pracują tutaj mm, MOSFETy dwa S J siedemdziesiąt sześć, dwa S K cztery, dwieście trzynaście z tego co pamiętam, i średnia rynkowa wartość w granicach dwóch tysięcy złotych. Kolejny wzmacniacz to Denon P M A dwa tysiące R. Rzadko w tym modelu wymiany wymagają jakiekolwiek kondensatory. Problemy to oczywiście elementy stykowe, przekaźniki, potencjometry, przełączniki. Koszt renowacji również niewielki. Bardzo dobra Bardzo łatwa, bardzo łatwa. Łatwy serwis, dobra dostępność części, oryginalne MOSFETy również dostępne i średnia rynkowa wartość to w granicach trzech tysięcy złotych. Kolejny, nieco droższy już wzmacniacz, ale również ciekawy, Accuphase E dwieście sześć. Tutaj podobnie elementy stykowe. E, jako że wzmacniacz ma już e, troszkę lat na karku, no to czasem niektóre kondensatory również wymagają wymiany. Koszt renowacji jest troszkę droższy niż, niż w przypadku poprzednich e, modeli, ale tutaj mamy też bardzo łatwy serwis. E, dostęp do części również bardzo dobry, z wyjątkiem przekaźników, które w, występują z napięciem cewki czterdzieści osiem woltów i czasami ciężko jest takie przekaźniki zdobyć. Wartość między trzy tysiące a trzy tysiące pięćset, w zależności oczywiście od stanu technicznego i wizualnego. I tak naprawdę model E dwieście sześć można by postawić ex aequo z modelem E dwieście siedem. Kolejny wzmacniacz, nieco droższy, Sony T A F osiemset osiem E S. Tutaj od razu zaznaczę, że również bardzo dobry jest osiemset siedemdziesiąt E S, ale w podobnych e, do niego pieniądzach, jednak lepszym modelem jest osiemset osiem. E, I tak samo elementy stykowe, zimne luty. Jako że jest to MOSFET, no to po latach wymiany wymagają niektóre kondensatory. Tutaj mamy już dosyć spory e, koszt renowacji. Łatwość serwisu określiłem jako przeciętną, e, z uwagi na to, że wzmacniacz potrafi być wredny w serwisie. E, trzeba przestrzegać kilku procedur przy jego serwisowaniu, tak aby ze sprawnego egzemplarza nie zrobił nam się przycisk do papieru. No i mamy problem niestety z zakupem oryginalnych tranzystorów e, mocy dwa S J dwieście dwa S K piętnaście dwadzieścia dziewięć, z tego co pamiętam. I średnia rynkowa wartość tego modelu w granicach trzech i pół tysiąca do czterech tysięcy złotych. Kolejny model. Jest to podstawowa Integra Sansui Alpha sześćset siedem. Tutaj jedyny problem to elementy stykowe, czyli potencjometry, przełączniki, przekaźniki, kondensatory nigdy żadnego nie wymieniłem. Jedyne kondensatory, jakie wymieniłem, to tylko te, które ktoś kiedyś wymienił i musiałem dopasować inne, lepsze. Jak widać, w relacji do wartości sprzętu koszt serwisu jest dosyć e, niski. Dopisałem, że koszt serwisu zależy od wersji, no bo mamy sześćset siedem e, na przykład D R na tranzystorach B J T i mamy też sześćset siedem na E, na przykład na, na MOSFETach, która będzie troszkę droższa w serwisie. E, I też różnią się te modele pomiędzy sobą ilością przełączników do e, roboty. Łatwość serwisu, renowacja łatwa, ale naprawy i diagnostyka trudna. Jak ktoś ogląda moje filmy, no to wie, że Sansui serii Alpha to nie są takie przeciętne, typowe wzmacniacze i e, trzeba o kilku rzeczach e, pamiętać przy ich serwisowaniu. Dostępność części. No tutaj niestety trudny dostęp. Brak na rynku wtórnym potencjometrów głośności chociażby, który, e, które to są sześciosekcyjnymi Alpsami R K dwadzieścia siedem oraz brak oryginalnych tranzystorów mocy sygnowanych e, logiem L A P T. Średnia rynkowa wartość również zależąca od e, wersji. <clears throat> Podstawowe modele typu D R, X R, M R w granicach trzech tysięcy do trzech i pół i model limitowany M O S Premium około cztery i pół tysiąca złotych. I kolejny wzmacniacz Yamaha A X dwa tysiące. Problemy jak zawsze elementy stykowe i tutaj niestety kondensatory, ponieważ w całości jest zbudowany w oparciu o kondensatory Elna Duorex, które obligatoryjnie powinniśmy wymienić na nowe. Stąd też wyższy koszt renowacji. Łatwość serwisu jest przeciętna. Nic nas tutaj nie zaskoczy, ale wzmacniacz jest ciasno upakowany. Jego demontaż i montaż zajmuje troszkę czasu, więc renowacja jest czasochłonna. Za to dostępność części dosyć dobra. Kolejny model w podobnej cenie, Accuphase E trzysta pięć. Niski koszt renowacji, bo tutaj też mało co się e, zużywa. Bardzo dobry dostęp e, do części i ogólnie łatwy serwis z uwagi na modułową konstrukcję. Średnia rynkowa wartość w granicach sześciu tysięcy. I chyba już z tego co pamiętam ostatni wzmacniacz, czyli Sansui A U Alpha dziewięćset siedem. E, przy okazji sześćset siedem nie wspomniałem o kleju pod kondensatorami i potencjometrach od regulacji biasu. Tam mamy takie dosyć podstawowe potencjometry, które z biegiem lat pękają, tak więc potencjometry regulacji biasu zalecam wymienić. Można oczywiście wymienić e, również te od regulacji e, offsetów, ale one są innego typu i one już nie pękają. No i oczywiście klej pod kondensatorami. I tak i nie inaczej jest w przypadku Alfy dziewięćset siedem. Klasyka, czyli elementy stykowe, klej pod kondensatorami. Tutaj też nic się nie zużywa, żadne kondensatory nie wymagają wymiany, tak więc dosyć niski koszt, powiedziałbym nawet, że bardzo niski koszt renowacji w stosunku do wartości sprzętu.
I tak samo jak w przypadku sześćset siedem, renowacja jest łatwa, ale naprawy, diagnostyka trudna i tak samo e, z dostępem do części. Nie ma, nie ma oryginalnych potencjometrów e, głośności, nie ma oryginalnych tranzystorów e, B J T L A P T, a tranzystory e, typu MOSFET dwa S J sto piętnaście dwa S K czterysta pięć bardzo ciężkie do zdobycia. Średnia rynkowa wartość między osiem tysięcy a dziesięć tysięcy. Najtańszy będzie model D R, e, później K X, X R, najdroższy będzie M R, A U zero siedem, jako że jest limitowany, jest dosyć drogi i podobnie M O S Limited. Nieco taniej niż osiem tysięcy można jeszcze dostać e, pierwszą Alfę dziewięćset siedem bez żadnego dopisku, jak i Alfę dziewięćset siedem i. I tak, nie mamy tutaj już nic więcej. Było tych wzmacniaczy chyba z tego co pamiętam dziesięć. Tak więc jeśli taki format e, mojej rekomendacji się Państwu podoba, to zachęcam do komentowania i mogę przygotować podobny materiał o wzmacniaczach e, mocy, czy do końcówkach mocy, jak i o odtwarzaczach. Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach, a na wszelkie pytania, ewentualnie odnośnie prezentowanych modeli, udzielę w komentarzach.